Witam Was! Dzisiaj kolejny odcinek Adwentu, szesnasty. No. Tutaj będzie saszetka, oczywiście. I mamy saszetkę, widzę. Dobrze, mamy saszetkę z lewym, z gościem z Malmö i z Anglii.
Tak jest. Dalej.
Dobra, jest Benteke, Riex,
Tak.
Meyer, Gabriel Jesus
Tak.
i Papastikopoulos. Czy się jakieś karty skleiły, bo nie było specjalnej. Nie. Nie ma jednej karty. Nie ma... Pięć kart, żadna karta się nie skleiła.
No to ładnie.
Coś, coś się stało.
Oszukana saszetka. No tego to...
Promocyjna bez kartki, tak.
Tego jeszcze nie było. No to nic.
No, no niestety.
Może w następnych saszetkach będzie siedem. No to cześć kolejnego.
Mówi się trudno. Narka, pa i hej.